Cześć, witajcie serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj jest rajd na Mewtwo, jest osiem sekund do rozpoczęcia rajdu. Jej, jest fajna pogoda, bo świeci słońce.
To by były spokojne
To jest jedyny dzień w tygodniu, kiedy jest ciepło. No. I się wykluwa.
A jestem duży.
Jeszcze tutaj słyszę, że ktoś tam chce na kogoś czekać, ale wbijamy od razu.
Nie no, wbijamy!
Wbijamy, wbijamy od razu, na niego nie czekamy. Mógł się nie spóźniać.
No właśnie.
Mógł się nie spóźniać, e, wbijamy od razu. Masz im przekazać, że mają wbić od razu. No. Widzę, że już ekipa się zbiera.
Poczekam, aż wejdą. Ja wejdę.
Wchodź, wchodź już, no. Wchodzimy już.
Chcemy postaci sobie.
Tylko ja tu muszę wziąć super efektywne Pokémony. Oczywiście, jak zawsze, musi się ktoś spóźnić i oczywiście to największy jakby taki szaleniec tutaj osiedlowy musiał się spóźnić. Śmieszek. Yy, Znacie go z odcinka.
A ja nie? A ja nie, no nie, a mnie oplułeś.
Znacie go z odcinka, dlatego że przede wszystkim tańczy i robi głupie wygibasy do kamery i to jest właśnie on, ja się spóźnił, także poz- nie pozdrawiam serdecznie.
Nie.
Ym, trudno ma...
Wygląda Kranidosa tysiąc pięćset wczoraj złapałem.
Tak?
Ja tysiąc dwieście.
Serio?
No.
czternaście osób, także jest fajnie, jest ekipa.
Do akcesoria tak.
Czekaj, gdzie mam?
Nie potrzebujemy wieśków, no przede wszystkim, nie? Żeby zrobić rajd. No, plujemy na, plujemy na wieśków.
Sorry, mnie odjął komórkę. No mi też właśnie.
Chłopie, patrz, czym ja biję.
Ja biję dwoma cyrkami.
Ach, te przepiękne poziomy.
Tym się pokonałem.
Kto tu ma najwyższy poziom?
Ja za tym Pokemonem.
No, jedynie Wiktor.
Tu jest jeden z lepszych Pokemonów w tej grze, chłopie.
Bez Dark, bez Dark, bez ten.
Kuba Lord, dwudziesty piąty.
Kurna, Krycha.
Tylko weźmy sobie zamiast tego
Przemek na...
Krycha! Telefon!
Giratinę. I zamiast tego Metagrossa weźmy sobie Scizora.
Przemek ma najwyższy level. Tylko ten Kuba Lord ten Parę co to?
Jakie ty masz życie?
Tysiąc trzysta.
A tak.
Okej. trzydzieści sekund do rozpoczęcia rajdu.
Eee, mam ten taki ee, fighting? No, bijący się i kamienny.
Dobrze mnie widać? Dobrze mnie widać. Jest wszystko okej.
Albo ziemi. Ziemny.
Kto będzie mieć shiny?
Ja.
Ja nie. Ja miałem, byłem na czterech rajdach.
Ja. Szóstego. Chcę mieć szóstego shiny, serio.
To się utrudniły się za jednego?
Byłem na...
Nie, nie, nie.
Daję.
Będziesz mieć teraz spokojnie, mówię ci, masz szczęście.
Biłem na czterech rajdach y, z Mewtwo.
Klikam i masz szczęście. Kliknąłem na twój telefon, będziesz miał szczęście.
I nie złapałem ani jednego.
Szczęśliwy palec, który złapał pięć shiny Mewtwo. Ten palec złapał pięć shiny Mewtwo, pamiętaj.
Kurna.
Byłem na czterech rajdach, nie złapałem ani jednego.
Rozpoczynamy rajd.
O, i to jest yy, szeroki.
Bijemy. Co?
Bijemy i pijemy.
Bijemy.
Um, ja pierdzielę.
Ciekawe, ciekawe jak szybko zbijemy. Pewnie szybko, bo jest dosyć duża ekipa.
Bo ktoś się odłączył chyba.
To jest
Koło...
Każdy bije tyrkiem?
Znaczy ja biję Coś bije
Uroda Tychów.
Są rodotychów.
shiny.
No, że tak szybko zbijamy rajd.
Ale to szybko schodzi na tych, z tymi tyrkami.
Uroda. Uroda osiedla K, uroda dla osiedla L. Po prostu. Większość, większość
Czego macha tą gębą.
Ja na, ja na
No.
tutaj...
obydwu.
Większość osób tutaj mamy w friendach oczywiście, więc dlatego jest bonus do ataku, bo już tutaj wszyscy się pododawaliśmy dawno, dawno.
Zobaczymy, ale teraz coś złapać. A ja muszę <laughs> złapać.
Ciebie też mam chyba w friendach, nie mam cię w friendach.
No, no.
Już dawno się pododawaliśmy wszyscy.
Mam brata od Dominika.
Masz? Serio?
No.
A jest ten grubas?
A to on gra w Pokemony.
No jest ten.
Nie, mam jego Pokemona.
Aha.
Po prostu go nazwałem Dawid Najala.
Ale szybko schodzi. Nie mówcie, że... A jednym tyrkiem? Serio. Kto to bije Shiny Rayquaza? No ja pierdzielę. Ktoś tu oczywiście się flexuje Shiny Rayquaza, ale ona w ogóle nie jest super efektywna.
Ale obija w sumie dobrze.
Wiesz czemu tak szybko schodzi, mimo że ma sześćdziesiąt sześć tysięcy C P? Dlatego, że tutaj dużo osób ma bonus do ataku.
Dobra, biję Mewtwo.
Mewtwo, a masz Shadowballa. W sumie właśnie, zapomniałem wam powiedzieć. Od y, dwudziestego piątego września, jeżeli otrzymacie Extra Raid Passa, to będziecie mogli dostać y, Mewtwo.
Z Shadowballem.
Zaproszenie na Mewtwo na E X-ach, który będzie mógł mieć Shadow Ball i będzie mógł mieć, i będzie mógł być Shiny. Więc jeszcze lepiej, nie dość, że Shadow Ball, to jeszcze Shiny. No, a, a raz tygodniowo. No chyba, że dostaniecie dwa Raid Passy w różne miejsca.
Torterną.
Na przykład od kogoś ze znajomych, nie? Ktoś, ktoś wam wyśle z Katowic, ktoś, nie wiem, z Mikołowa, ktoś z Tychów.
Kurde, biję Deoxysem w formie szybkości. Który jest super efektywny.
Jest super efektywny?
No, bo mam Dark Pulsa.
A ja Honchkrołem.
No jak ma Dark Pulsa, to jest super efektywny, no.
O, dobra, patrz czym bije.
A ja Honchkrołem.
X D. Serio bijesz furatem.
Tak! On pokonał Przemka!
Przemka pokonał. O kurde.
I tego, Kubę...
Łapanie.
Tego...
Ja Purify ten Fundament.
Wie... Dobra, bije ogniskiem.
Które, którego Kubę? Bratuszewskiego?
Nie, potrawę.
Dobra, jest.
Kubę potrawę. Aha.
Błagam teraz, tylko muszę to złapać.
I teraz tylko, żeby był shiny, szósty.
Ja wejdę jak ostatni po prostu. <laughs>
Jakie C P?
Dwa, dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt.
dwa, trzy, dwa, siedem. Słabe.
O
Nie, dwa, trzy,
Przyjaźń,
kurde.
sześć, Golden Raspberry pięć, Revive, dwanaście Hyper
Boże. Sześć osób.
Przemek, biliśmy tego,
Potion.
Czy będzie shiny?
Mewtwo.
Uwaga, teraz nagroda oczywiście najważniejsze.
Błagam.
Nie słyszę, żeby nikt krzyczał, więc chyba nikt nie ma shiny.
Ja się sprawdziłem.
Ma ktoś? Nie ma?
A, nie ma shiny.
Nikt nie ma. A ty masz? Klikamy w tym samym momencie. Masz? I nie. Ja teraz klikam.
Nie.
Nie!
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 Zwykły. Łapiemy. No szkoda.
Lej.
Ja pier...
Nie czekam na atak.
Dobrze, poczekajmy, aż zaatakuje.
Za pierwszym razem się złapał X D.
Ekscytacja tutaj u jednej osoby, że się złapał za pierwszym razem Mewtwo.
To ja tylko jednego Mewtwo teraz złapałem?
Pierwszy excellence.
Ja nie mam ani jednego, nie?
Jeden, dwa.
Kurde.
Okej. Świeci słońce, dlatego tak tutaj musiałem sobie przytrzymywać telefon.
Dobra, great. Raz, dwa.
Żeby coś widzieć. Jak ktoś się by pytał w komentarzu.
Dobra, Grace.
Muszę złapać tego Mewtwo.
Jeden. Ja rzucam ekscelenty. Może dlatego też się zazwyczaj wszystkie Mewtwo mi łapały, które robiłem. Bo rzucałem ekscelenty.
Raz.
Ale właśnie mi się nie chce.
Dwa. Jest!
Siedzi?
Dobrze, nareszcie.
Nareszcie, mówisz, tak?
Ja pierdzielę. Się męczyłem pięć dni z tym.
Excellent. Trzeci excellent. Że co, że pięć dni robiłeś rajdy i nie złapałeś?
Ale właśnie nie umiem trafić kontaktem
Tak.
To jest twój pierwszy złapany?
tego Mewtwo.
Tak.
To gratuluję.
Ja nie umiem żadnego złapać.
Pierwszy raz udało mu się złapać Mewtwo w przeciągu pięciu dni.
Okej. Patrz, raz, dwa, trzy i wylatuje. Co za chłop.
Excellent. Jeden.
Excellent.
Dwa. Jeszcze nie siedzi. Pewnie w końcu siądzie za którymś razem.
Mi chyba już dzisiaj nie siądzie, powiem ci. Dwa excellenty, chłopie.
Siądzie ci spokojnie. Ja rzucam sam excellent jak na razie, a miałem dwanaście boli.
A mi wypadł za pierwszym tym.
Ja rzuciłem pięć excellentów, a to ile? Ile rzuciłeś excellentów? Dwa tylko.
Dopiero to jest mój drugi, no.
Czyli cały czas greaty rzucasz?
No. Jakoś wygodniej mi w niego trafić.
Mhm. No ja rzucam excellenty. Zresztą zobaczysz na odcinku sobie wszystko.
Ajajaj.
Eins, zwei, drei. I siedzi tutaj Mewtwo wraz z Dumpapum, który sobie tutaj łapie.
Wiesz, że mam teraz niemiecki?
Co, masz niemiecki?
No.
Jak to niemiecki? Ale gdzie? W Pokemonach?
Nie, w szkole.
W szkole. Interesujące. Także tutaj, tutaj łapał ze mną oczywiście Mewtwo na tej samej ławce popularny Dumpapumpa, który był na wcześniejszych odcinkach.
Kuu.
Ja oczywiście dziękuję tutaj wam za bycie na tym odcinku. Zostawcie łapkę w górę. Um, czy jest jeszcze jakiś Mewtwo? Bo jak jest jakiś, to można zrobić. Nie ma żadnego.
Dobra, patrz, nie zapię.
Także no, dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, heja.
Ostatni.
Także drugi raz wbijamy, tylko znowu mi teraz coś rzuciło. O, dobra, już jestem. Tak, drugi dzień, oczywiście rajdów na Mewtwo to jest ostatnia szansa na szóstego Shiny Mewtwo. jedenaście osób. To jest takie, <laughs> takie...
Jakie szóstego shiny?
No, szóstego Shiny dokładnie, dwanaście.
<laughs> Szóstego shiny.
No, fajnie by było, jeszcze sety nie mam, mam tylko dziewięćdziesiąt osiem I V.
Nie wiem, ja, ja mam, ja, ja nie mam ani jednego shiny, także no, to jest moja ostatnia szansa na w ogóle shiny.
Shiny z Psy Strike'iem. No, może trafisz, nie no, jeszcze na E X tak przecież będzie.
No, no jak tak może jeszcze, nie?
Z Shadow Ballem jak trafisz Shiny, nie?
Ósmego.
Wyszłam akurat z domu.
Raid Hour.
A no.
No, Raid Hour też jest, no.
Ósmego?
Bo przełożyli od osiemnastej do dziewiętnastej.
Ósmego, czyli wtorek.
Tak.
Wtorek to jest.
Wtorek. Dobra, to akurat wtorek tylko.
Bo miało być wcześniej, ale przełożyli.
Nie wiem, to możemy jakoś...
Tak, zapomniałem o tym.
Jakąś, nie wiem, w sumie też...
A puszczam Starpisa, mam osiem Starpisów z tych questów.
My, my na pewno będziemy mieli.
Dobra, a w sumie ja bym też, ja sobie po prostu Lucky...
Już tyle osób tutaj w tygodniu rajdowało, jeszcze ci młodzi, to na pewno już dostanie, pójdą zaproszenia, na pewno tutaj.
Lucky Egga walnę, bo w sumie
Wiesz?
Tak, za, zaproszenia, zaproszenia
mam, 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 mam
Pójdą na
idą,
jedenaście, także po co mi
pewno.
idą od
tyle Lucky Eggów?
Od środy.
dwudziestu, a tak, ale od dwudziestu Trzech?
O dwudziestu trzech. Trzech, tak, od dwudziestu trzech.
Okej. No wiem, że tam między dwadzieścia a trzydzieści.
No. Na spokojnie.
Ale co, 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 co?
Że dwadzieścia do trzydziestu osób musi zrobić rajda w danym tygodniu i wtedy będzie fala.
Zaproszenia. Tak, aktywność, tak. Tak. Najlepiej piątki, bo em, jest najwyższy, najwięcej punktów się dostaje,
Ale chodziło
Tak, tak.
ale jak ktoś wysoluje na przykład em, i wcześniej ktoś robi, no to wiadomo, że to się zaliczy, nie?
Dobra, ja się zrobię teraz rajda na X-ie i nie złapię, nie spieprzy.
Nie ma znaczenia.
To nie ma znaczenia.
Em, nie ma znaczenia, wystarczy, że się wygra, tak.
Rajd zrobiony bez...
Nawet jest, jak się dostanie extra raid pass, że victory za raid na E X-ie.
Z tymi. Aha, styka, ja?
Tak, tak, tak.
Alolan?
dwadzieścia
Nie wiem.
To
sekund.
Ja tam celuję, znaczy w sumie wątpię, że...
No, także...
No, Alolan, Alolan Golem.
Masz mroczne? Metagross. Mroczne, robacze, duchowne.
Nie, no, uczę się. O, szesnaście P.
A tam. Jeszcze duchowe.
Na spokojnie.
A, no dobra, już nie zmienię, kurde.
Ja mam tyrki na początku. Sety wymaksowane, takie.
A ja, co, ja nie mam tyrków wymaksowanych właśnie, kurde.
Nie masz.
Sekunda, go.
I zaczynamy.
Muszę, muszę sobie kilka tyrków, tyrków.
I teraz nagle wszystkich tak wywala. <laughs> To by było śmieszne.
Tak. G P S w tej wersji.
I, ile ludzi jest tutaj?
Tak.
Około?
szesnaście.
szesnaście ton.
dwanaście.
pięć, osiem, czternaście.
trzynaście.
czternaście. Napisane.
czternaście.
czternaście, no to dobra, to łatwiutko.
No bo tutaj kilka osób ma dwa telefony, nie?
A w lobby było szesnaście.
Tak, o piętnaście teraz jest.
piętnaście.
No dobra, jest teraz szesnaście, dobra, mam już. Załadowało mi się.
No.
Fejki wyrzuciło.
<laughs> No.
Ale chyba jest coś Ice Beam.
Bo to też przylatują, bo chcą też mieć eksy.
Ice. No to będą, to będą trzy Max Revive pewnie.
No.
Chociaż... A nie.
Czasami mi się przydadzą te ci fejki, nie?
W sumie nie.
Do aktywności.
Dobra, już mi szybko poszedł.
To oni pewnie już na początku zrobili. O, a szybko właśnie schodzi, fajnie. Jeszcze z tobą mam friendship, to będzie bonus do ataku i jeszcze Premier Ball dodatkowy, tak.
No dosyć. No to będzie. I do boli. No, no i git. Bo to jeszcze nikogo, nik, nikogo innego nie ma chyba.
Gites ma... Gites majonez.
Mm.
Teraz proszę, shiny już.
Nie no tam.
Co nie no tam?
Shiny to już, ja już. Mam...
Co nie chciałbyś?
Teraz, teraz, znaczy chciałbym mieć teraz Shiny, nie? Bo w sumie Shiny to bardzo fajnie mieć teraz, ale no jednak.
Co ma być, to będzie, mówisz?
No co ma być, to będzie, no bo tak naprawdę są jeszcze E X-y, także na E X-ach mogę jeszcze zrobić i...
Tak. Chociaż wiesz, jakby teraz trafił setę jeszcze takie shiny, to by
I...
Jeszcze raid hour
było.
No
będzie, nie?
Tak, ósmego, no.
co by było?
Będzie Raid Hour.
Jaka seta? Jeszcze raz?
dwa, trzy,
osiem, siedem.
osiem, siedem.
osiem, osiem, siedem, o tak.
dwa, trzy, osiem, siedem, dobra.
Tak. dwa, trzy, no dwa, dziewięć chyba było trzy, siedem, jakby było na buście. Jakby było na buście.
O, jakby było na buście. Chyba raz w życiu widziałem Windy.
Tak, na Windy, no. Tak?
No.
Pada kilka razy.
Tutaj, tutaj, nie? Bo w Tychach po prostu, no nie wiem.
Aha. No. Ja wiedziałem fogi, ale to o piątej rano.
No właśnie.
Ojejku.
Zawsze rano, jak jest, jak jest jesień albo wiosna, to jest mgła.
Zima to rzadko, no.
W zimie to rzadziej, no.
No dobra.
O, już jest, poszedł. dwa, trzy, osiem, siedem. No jakby to było, to bym się bardzo tego...
Uwaga, uwaga, uwaga. dwa, trzy, trzy, osiem. Słaby.
Nie, nie zobaczyłem. Nie zobaczyłem. Może.
pięć Golden Raspberry.
O, kurde, dwanaście potek.
sześć Hyperpotionów. sześć Rare Candy, fajnie. I teraz pytanie, czy ktoś będzie mieć shiny.
No i... Oj, oj, ale ten zaorał.
Modlitwa do Chansey.
czternaście bodziarz.
Ja mam osiem boli.
A, nie ma shiny,
Nie ma.
Zwykły.
jak zawsze. Ani
Uwaga.
Kurde!
shiny, ani nic ciekawego.
Modlitwa do Chansey w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i klikam. I... Shiny.
Ja pierdzielę, nie wierzę w tego.
Shiny, szósty.
No ładnie. No teraz jeszcze zabawa będzie.
Super. Będzie na odcinek. Na miniaturę, żeby nie było.
Nie wierzę w niego. Ja pierdzielę, co za typ.
Czemu co za tym? Mówiłem, że modlitwa do Chansey pomogła.
Czemu skacze?
Tylko żeby się to nagrywanie nie wyłączyło. Dobra. Bo jeszcze na kanale z kamerką Shiny Mewtwo nie złapałem.
Za drugim bolem złapane, jak to możliwe? No ile? Już pięć boli i
Nie wiem, czy będzie widać moją reakcję. Czyli nikt z was nie miał, tylko ja. O, to fajnie.
No.
Jeszcze na jednym koncie nie odpaliłem, także zobaczymy potem.
Aha. To powodzenia, może będzie.
Może. No, szkoda, że nie ma shiny, ale dobra.
I co? Zwykły, czy nie wiadomo?
No, czternaście ataków.
To nie patrzy jeden sześć, to już w ogóle słabizna.
Okej, także dziękuję tej ekipie za rajda. Oczywiście pozdrawiam wszystkich serdecznie i dziękuję wam za bycie na odcinku.
To tak ciężko złapać.
I trzymajcie się, heja.